Cześć, siemano, witajcie, z tej strony MafiaSolec i bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcineczku z Fify. Ja i moje ziomki, ja i moje ziomki, czyli Adaś, Bronuś
Elo.
Dobry.
i dołączył też Tanas.
Dzień dobry.
Jestem po prawo, Bronek po lewo, na środku jest y, Tanas z tyłu, a z przodu gra na
Majster Ciul.
Ja na ławce, ja na ławce dzisiaj.
szpicy Adaś. Yy, Tanas pierwsze wejście, w ogóle pierwszy mecz z nim będziemy sobie grali, mamy już awans, przeszliśmy z tytułem Ligę dziewiątą, zaczynamy Ligę ósmą i zobaczymy, co tutaj się będzie działo, także czekam na przeciwnika i lecimy z tym a tym.
trzydzieści lat w FIFA nie grałem.
Ja zaraz pewnie palcem przypadkowo przedłużacz wyciągnę.
Gram w grę!
Tomb Raider.
O, półprzyczka wpadła ładna. Dobra. Nie zdążyłem nic zrobić więcej.
Kurwa, nie zdążyłem bramkę strzelić.
Lecimy!
O Boże.
I skok na bramce jest wieczór, piękny wieczór.
Dobry!
Dawaj.
Ale piękny
Ile ludzi gra?
Bramki na innym miejscu.
cały stadion.
O Boże, ilu ich jest?
Sześciu, sześciu ich gra.
O Jezu!
Sześciu ich.
O mój
Mam przeklepane.
Pierwszy raz taki mecz mamy, co nie?
Jezus! Powodzenia.
Podaj.
Nasz duet.
Kuźwa, przytrzymali mnie.
Aj, szkoda, że nie podał do obrońcy tutaj.
Ale od razu żeśmy ładnie to zaczęli. Ale dobra, no to będzie tragedia, nie?
Ale to jest, to jest Manchester teraz, co nie? Z Westergaardem tam.
Porąbane ewidentnie.
Chłopaki, mamy dobrą obronę.
Ale go tam poszukałem.
Najlepszą obroną jest atak, pamiętaj.
Koch na bramce stoi.
Się wydaje, że ich jest pie... Ej, i w obronie ich jeszcze jest kilku.
Nie, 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 jest ich sześciu.
Nie.
Sześciu, bo tylko tyle strzałek się świeciło e, ten wcześniej.
Dobrze, dobrze.
Chodźcie tutaj, bo sam sobie nie poradzę.
Ja... Oddaję. O Boże!
O, faulował.
Badam się Bagsę zrobił!
Yeah.
Adam do...
<laughs> Faulował mnie.
Piłem się obrócił.
Jestem, Adaś.
Ej, dawać, bo ładne podanie.
Jestem.
Graj na dół.
Kurde, kolejne podanie ładne.
Na dół, bo nie dałbym rady tak szybko, ale teraz. Aj, za lekko, co to za podanie.
Tak, to masakra.
Ale
Dobra, na spokojnie musimy to zagrać. Ja będę pilnował tego skrzydła, nie ma sensu się wracać, bo przynajmniej coś...
Westergaard tam. O, Ronaldo chyba tam biegnie.
No wygląda jak Ronaldo w ogóle gościu, nie?
O Boże!
O, ale to tak spierdzielił.
Dobrze, to był chyba, to był chyba Maguire.
Mój Jezus.
Aktualnie albo Cavani, nie wiem, tak.
To był Maguire.
Korki mu się rozwaliły chyba.
Gdzie to piłka? A, do Bronka, dobrze. Dawaj, do nas.
Jestem skrzydło puste non stop.
No, tam.
Biegnij Tanas.
Tanas musisz wychodzić. Na full sprincie.
O Boże, ja jestem na spalonym.
Dobrze, dobrze, że poczekałem.
Jestem dośrodkuj.
Do środkuj Tanas, do środkuj, do środkuj!
Albo podaj.
Dobra.
Szkoda.
No dobra, dobrze było.
Za głęboko, za głęboko.
To głęboko, no.
Z drugiej strony, jak widzisz, jak, ta, jak tak biegam i mam pusto, to też mi podaj, tak to do, do wiesz.
Ale mają bramkarza ogromniastego.
Jo, jo.
Graj tu, na dół! Kuźwa, no co oni trzymają?
Nie w tą stronę się zabrałeś w ogóle. Tam miałeś, miałeś dwóch, a w drugą
To nie w tą stronę.
O Jezus!
stronę miałeś pusto.
W czterech było z drugiej strony.
Jaki dryblas.
O!
Dawaj na dół.
Nie wiem, musiałem coś zrobić.
Oddaję.
Jezus.
O Jezus, to wiadomo.
Jestem. Jestem.
O mój.
Bardzo ładnie. Dobrze, dobrze,
Jest!
Jest!
pięknie, pięknie panowie.
Ej, nie, powiem ci ty, ja patrzyłem na twój strzał i ja zapomniałem, że przecież bramkarz, no nie był taki mocny strzał i nie myślałem, że bramkarz tego nie obroni.
Ale zaskakujący strzał, no, bo on się przesuwał, bramkarz się przesuwał, co nie?
Ej, a ja tak się wyłączyłem chwilę z gry, nice.
Nie wiem, gdzie jestem, a tu.
W szok... <laughs> Nie wiem gdzie...
Nie wiem, gdzie jest.
Nie wiem, bo słysząc, słysząc, nie wiem czy nie jesteś w szafie, mordo.
Morda, gdzie jesteś? W bidulu.
W oknie
O,
<laughs>
życia, aktualnie nie wiem, czy w oknie życia się nie mieścisz, noga tylko, ale to nie wiem.
przewrócił się. No puchlina została na zewnątrz tylko.
Graj na dół, graj na dół. Gościu, graj. Kuźwa.
Dobra, dobra.
Dawaj tu!
Dawaj tu.
Do przodu, wypuść mu!
Na spokój, na spokój.
Dobre!
O Jezus, jestem na spalonym.
Kuźwa, nie zdążyłem, sorry.
Ale wjechał.
Dobra.
Szkoda. Ale tamten co wypuścił.
Trzymam tu jakiegoś wielkiego harakana. Czy podejdźcie. Mój Jezu, to już nie.
Podpodaj się. Bardzo ładnie. Aj, szkoda.
Aj.
Ale podanie do nogi.
Ajajaj.
Do nogi! Brawo.
To się pcha.
Graj Tanas, biegnij.
Czekam, tu byłem pusty, pusty byłem, Bronek.
Aj. No, Tanas też był pusty, ale go przytrzymał, gościu.
Puści.
No.
<laughs> To jakby pusty, to jak go przytrzymał. Boże.
Oj, gol.
Ach.
No wjechał we mnie.
Nie ma. Graj.
Jestem pusty skrzydło tam.
O Jezuniu.
O!
Ja się potknąłem o Maguire'a chyba.
Tak jest.
Nie dasz rady.
Nie, <laughs> jak wiedział od razu nie dasz rady i wyjebał się.
Mm, kurde, ale dobre. Kurde, ale dał ładne podanie, nie? W szoku jestem.
Nie, no bo ta obrona to chłopie, to ona takie robo, taką robotę robi, że szok.
No, trzeba dobrze sobie zrobić.
Ale dobrze, ładne, pomysł ładny. To jest szacun w ogóle, że Andrzej się tak obrócił w środku pola. Bo wczoraj po połówce był akurat aktualnie. Polter mieli. Całą zastawę z domu wytłukł.
After chyba miałem. Dobrze.
Ale huknęła.
Daj Boże, żebym wygrał.
A, ja myślałem, że to przejmę.
Mój Jezu.
Nie wiem.
Odrodzenie City i Chelsea tam.
Co, gdzie odrodzenie?
No, nie wiem. Tak ten mówi.
Brawo.
Jestem.
Kur... Oddawaj!
<laughs> Ładniawej!
Ja już tam wychodziłem.
Oj.
No kuź, nie łoty go!
Bronek.
O, bardzo miło.
Dawaj kop!
Aha.
Oj, szkoda.
Czemu
Ja nie.
O Jezu, blisko.
Ja nawet nie chciałem tej piłki.
<laughs> O, musisz chcieć, mordeczko.
<laughs> No ale...
Dobra, pięknie.
Graj do góry. Wybiegam tu, na do, do, wybiegam.
No we dwoje wybiegliśmy.
Jak Tanas drybluje, chłopie! Tanas dwie godziny w FIFA już, człowieku, ja się tak Tanasa.
Kur... Nie mogę przyjąć piłki, bo...
Człowieniu, ja <laughs> będę dobry.
Ale dobre podanie dostałem. Tu mamy bardzo słabe posiadanie.
Dobra, nie, ja nie biegnę. Ale gościu chyba, no mówię, to Ronaldo co zrobił, no. O Jezu, dobrze.
Oho!
Dobrze, że tam butelka z wodą była.
Pani Koch była w szoku. Dawaj, pani Koch, teraz ja chcę.
Graj do mnie.
Teraz ja chcę ją. Kurwa, jak chcę ją, to nie dostałem. No co za...
No bo ja...
Dawaj, dawaj. Siema, ja, ja tam
Podejdź, podejdź, panowie, podejdź.
Ja będę machał to coś.
czekam na skrzydle, ja już na kontratak, na kontratak, non stopper.
Fede Valverde. Dawaj. Aj,
Nie, nie, nie.
Da.
szkoda. Myślałem, że tam pójdzie.
Nie, cofam, cofam, znaczy nie, nie cofam, zostaję.
Zła prośba podanie? Ja chyba zaraz zrobię prośbę.
Oj, no.
Aha.
Uff, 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 uff.
Pani Koch mówi, co to jest?
Dawaj, Bronek, jestem.
Wybiegam tu!
Czekaj. Nie musiałem, bo już mi nie dawał rady.
Ole podańsko ślicznie.
Wal! Co by się nie działo, babka zawsze w Biedronce.
Ajajaj.
Ładnie.
Elegancko tego.
Mamy rzut wolny, czekaj.
Dobrze, tak jak teraz, no.
Może przed pole!
Ole wielki tam chłopie słup.
No prze, przewróci mnie.
Gaj na dół!
Weź nie pchaj gość.
O,
Mamy chyba rzut
Dobrze, podnoszę jeszcze jedno.
dobrze, dobrze, dobrze.
rożny.
Ej, może rozegramy na krótko, czy nie?
I mam odblokowany strzał. Nie, tak teraz.
Daj przed słup, daj przed pole karne może.
Tak teraz, no. Tak teraz.
A dobra, to dawaj tam.
Kurwa mać.
Pięknie, pięknie, ładnie Tanas, kurde, ziomek.
Jest, brawo, brawo, brawo.
Dobra, próbowaj to odebrać, odebrać, próbować.
Mówię, to jest najlepsze miejsce do, do rzutu rożnego, co nie?
No wiem, no nie, chyba nie tak źle, ja zawsze tam coś się...
O Boże.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dawaj, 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 dawaj.
W górą daję.
Ło mój Boże.
Nie do mnie.
Ja nie wiem, do kogo to było.
Ajajaj.
Ja też nie.
Nie, górą nie ma co grać górą, nie, bo to są za wysocy, obrońcy są...
Czy nie, no dobre na wyprzedzenie, jakby dobrze podał, tylko to ten daleka, to nie?
Tak, długa, długa piłka górą, tak. Ole, to podał, pięknie.
Chodzę. Ale ci zablokował.
Nie da rady.
Patrz Tanasa, ładnie.
Łe!
Łe!
<laughs> Daj!
Podaj!
Tanas, jedziesz tam jeszcze.
Ja nas co tam się świruje z niej.
Chłopie, to jest... On do środka, to mówię.
Ob obeszli mnie chłopie z każdej strony.
O... <laughs> Niemcy to chyba.
Tutaj!
Ja! Byłem, długą.
Kurwa. Oj, to nas nie trenerem
Łe!
O Jezu, Bach.
zostać, co nie?
Bronek Bach.
Weź do mnie!
Szybciej pozbywaj się piłki, jak ja nie wiem gdzie podać.
O Jezu. O Jezu.
O, spalony, spalony!
Ale co ty? Lukę taką zrobili, że
Jasne.
Spalony chyba, jo, spalony.
masakra. Ale w szoku. Tak nasza obrona dobrze grała, a teraz...
Już koniec, nie, nie, szkoda grać. Przerwa. Pauza.
Łe.
Trener. Teraz się, to, to jest trener tysiąclecia normalnie.
Dobra. pięćdziesiąta czwarta minuta właśnie,
Mogę zmianę?
Z główki prawie wsadziłem bramę już.
zrobiliśmy bramkę. No ładnie.
Mogę zmianę?
Teraz przy główkach musisz, bo to jest trochę inna. Ta nas FIFA to jest...
Jeszcze dwa mecze i z przewrotki już będę.
No ale w poprzednim, w poprzednim meczu zero strzałów mieliśmy, teraz pięć.
No zmianę potrzebuję.
<laughs> Bronek na obronę.
Malicki musi wejść. Ej, ej, ale zauważyliście, że yy, no, overall naszych wszystkich zawodników zwiększa się do takiego, który ma najlepszy z naszych?
Bronek, Bronek na bramkę.
Bo mieliśmy wszyscy po osiemdziesiąt, teraz masz osiemdziesiąt dwa i oni też mają osiemdziesiąt dwa.
Mm. No bo w, no bo w każdej lidze też to rośnie. Jak czym, czym lepsza liga w dół, tym lepsze overallowo i grają lepiej te drużyny całe, nie? No to musi w jakiś sposób to iść.
Pozdrawiam panu, dzień dobry.
Mhm.
Dobra, przykryć tutaj skrzydełko.
Dobrze.
Teraz jestem na górze, wczoraj byłem na dole monitora. Podaj tu.
Podaj tu. Teraz nie będzie.
Musisz pomagać lewemu obrońcy na skrzydle.
Ej, teraz nie będzie tak krzyczał. Bo wszystko będzie słyszał.
Jestem bok. Puściutko. Ajajaj.
A.
Jestem.
Bardzo ładnie.
Bronka masz. Podaj mu, a Bronek mi.
Pusty jestem.
Dobra.
Oj, szkoda, szkoda, mogę wyczekać minimalnie.
Dobre to było, dobre to było.
Szkoda, że kurde jeszcze się patrzę.
Minimalnie mogę wyczekać, no.
A jak ty wiedziałeś, co ja chcę zrobić?
Ale mówię, minimalnie mogę wyczekać, no dwie sekundy, jakbyś tam obszedł go to.
Dobra. Podasz?
Góra, środek.
Poczekaj, ja już do wychodzę ci pomagać. Możecie rozegraj tu z nami, rozegraj to.
Podaj z powrotem. Ja wychodzę, dawaj. Aj! Myślałem, że od razu uda ci się.
Mm.
To by było zajebiście.
Dobra, dobra.
Szkoda, że mi nie udało się przypuścić.
Szkoda, że... Mówię, szkoda, że akurat też musiałem, znalazłem się w tym miejscu na dole tam, co nie?
Masz zamieszanie.
Podaj mi, podaj, jestem.
O, co za lekkie podanie, no przecież.
Lewizna. Dobrze.
Dobrze. Aha, faul, szkoda.
Ajajaj. Nie, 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 nie schodzisz, nie schodzisz,
O!
Osiem kartek.
spokojnie, nic. Mówię tylko na...
Osiem kartek.
Pani, to jest siostra Koch.
Ona mówi...
<laughs> Zrobię.
<laughs> Dobra.
Aj, kurde, zrobił nas ciula, nie?
O Boże, myślałem, że on serio mi poda. Ale myślałem, że on serio tu źle poda.
No ja tak podbiegłem właśnie do niego.
O, dobrze, dobrze.
Ale Andrzej jest ogromniasty! To nie wiem, czy to nie Karol Krawczyk. Pa, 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 on tu jest.
Karol Kracz.
Dawaj tam jest.
Ale ty wyciulał mnie.
Weź go, Tadeusz.
On mnie wyciulał.
Ole mi ładnie podał.
Dobrze. Lecimy dur.
No szybciej podawaj, baranie!
Oj.
Dobra.
Już nic się nie stało. Ken Block tu jest pewnie.
Ja cię kręcę, ale najgorsze jest to, że tu nie da się pierwszego poda...
Ale, ale porobił, ale porobił.
No nie.
No i ciul. No ja nie
Ale koch
Oj, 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 oj.
wiem.
rozkraczyła się.
Ja nie wiem, jak to w ogóle wyszło. Aha!
Aha.
O mój Jezus! Broń, tato! Tej nie!
Tanas, jedziesz ty. Długa piła.
Ja jestem tu, tu daleko bardzo mocno.
Fajna długa.
Pi...
<laughs> Ale długa laga.
Ale żeś lagę Tanas dał, nie? Nie dobiegli my. Ej, wejdzie, wejdzie pole karne. Wybij to.
Jest mister Laga piętnaście.
O Jezu.
No nie.
O Jezu. Anemiczne podanie.
Ujajaj.
Dawaj dół. Jeszcze raz.
No co za...
Jeszcze, jeszcze ciągnij tam.
Jeszcze bardziej.
Ale po nodze, po nodze, wrzutka.
Jeszcze bardziej w tym ślizgu wjeżdżaj tam.
Co się stało?
Spalony.
Pocił się.
A faul! <laughs> Jeszcze może żółtą kartkę dostał.
Skubaniec.
Jebany.
Dawaj, będzie miał tą piłę.
Dobrze. Jestem.
Jedziemy.
Aj, chciałem wejść między nich, ale nie, tu mi dał piłkę, wysunął mnie
Wziął to, wziął to na siebie.
Jeszcze za mało masz, za mało masz jeszcze driblingu
tu.
Tempa.
dane, żeby, bo ona, on jak robi te zwody, to nie są takie jakieś płynne, tylko on chłopie jak byś strzałką ruszył.
Spalony, ale dużo spalonego.
Nie. Jezus Maria.
Bardzo ładnie.
Gdzie on podał?
Adaś? Nie zdążę wybiec. O Jezu, cała czwórka, bo <laughs> uciekaj ta.
Aj, szkoda. Dochyn.
<laughs> Ktoś się, ktoś się zdąży wrócić tam, Bronczek.
Wrócili się na...
No.
Szkoda, szkoda.
No, no, no nie, nie na tą stronę znowu.
Szkoda, no. Ja już taką petę miałem, że jakbym tylko przybombił, to bym normalnie spadł z krzesła.
A, wracam. O, ty masz z daleka uderzenia chyba.
No. Gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie jestem?
O, dobrze.
Tu jestem.
Gonią mnie wszyscy.
O, bardzo ładnie.
Bro, jadę, Adaś.
Podaj do środka.
Kurwa jebana.
Dobra, mamy rożny.
Eee, czekaj, czekaj, czekaj.
Ujajajaj.
No, tak jak teraz.
Dawaj mi na banie znowu.
O, już chyba wie bramkarzem. A nie, zrobił błąd. O, jak ślicznie. Jeszcze raz.
Podaj.
Jestem?
No kuźwa!
Oj.
Ja pieprzę!
Że to nie przeszło. O kurde, kontra i to jest najgorsze teraz.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Jestem, jestem.
Podaj. Jestem w środek. Czy próbuję się przepchnąć?
Będzie mocne. Aj, że tu nikt nie da, ten pierwszy słupek nie zbiegł. No idealnie to przeszło.
No.
Kurna.
Ja właśnie specjalnie nie wchodzę, bo jak wchodzę, to potem jest za bardzo, co nie? I mówię, zostanę bardziej z tyłu na dobicie. No, nie udało się teraz.
Wszyscy mają sześć dziewięć na koszulkach, czy ja dobrze zauważyłem?
U nich?
<laughs>
Nie, niemożliwe. Proszę, wytrzymajcie, wytrzymajcie.
Jest, serio? Siódemki i sześć dziewięć.
Wychodzę!
Jestem.
Masz! Ja!
Aj, jakbyś popciął, byłoby idealnie.
Nie! Kurde, już nie wiem jak.
Daj, daj.
Jestem skrzydło. Dobra, środkiem graj do Bronka.
Wychodzę!
Masz.
Lutuj to.
Lutuj, odskakuj.
Lutuj, Adaś, brawo!
Jest, brawo!
Uff! Uff,
Aaaa,
Brawo, brawo, brawo.
wymęczyliśmy to, brawo.
aaaa, aaaa.
Brawo, dobrze, dobrze. Ale on by błąd zrobił, że bramkarzem wyszedł przy twoim
Błąd tego.
No.
strzale, dlatego tak nogami dziwniało, bo normalnie by to pewnie łapał. Także dobrze, nie więcej takich błędów poprosimy. Kurde. Kolejny strzał i pięknie, brameczka.
Z kolejnego, dobitka z kolejnego, z mojego strzału druga już.
A no tak, no, pięknie.
No jo.
No ale po to jest zaś środkowy pomocnik, nie?
Boże!
Graj!
No ja kocham. No ale serio?
Aj, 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 ale tam już człowieku już wszystkie się...
Ale kocham ich podania, co nie?
O.
Z obrony.
No, no. Boże, jak ona targa te piłki na bramce!
Brawo, Brawo. Jak, jak ja wiem, jak wyjść kiedy nią, co nie?
Ale się zarzuciła.
Jak ona targa!
Ja akurat wychodzenie bramkarzem to uwielbiam.
Bronek? Adaś, jestem? Nie górą.
O, za wolno. Chciałem, wiesz, chciałem ci wysunąć właśnie wyżej, żeby mi tu nikt nie
Mm.
Mój Jezus.
odbił.
No tu było puściutko, powiem ci, gdybym nie musiał przyjmować, to dobra.
Czekaj, ja tu zajdę do ciebie.
Podpykane.
O, o, jak miło.
Wal, wal, lutuj.
O Boże!
O Jezu, jaka bomba!
Jasny gwint. To zabiło kogoś.
Ogólnie powiem ci, bramkarz wyszedł z pierwszego słupka, nie? Jak ty byś to lżej uderzył, byś to trafił.
Wiem! A ja nawet nie wiedziałem, ja nawet nie wiedziałem, że ten, że to tak przypierdzieli.
Trafiłbyś ogólnie. Boże, Angelika, Angelika bardzo.
O Boże, a ci tam się.
Ej, tu bierz to piłkę, uderzaj to.
Wysuń teraz do przodu całkiem. A nie, jestem na spalonym, poczekaj.
O Jezus Maria, nie tak.
Aj.
O Jezu, ale się wkurzyli chyba, nie? Daj Boże to utrzymać. O Jezus Maria.
Może ile ich tam jest? Jeszcze więcej ich.
Bardzo ładnie.
Nie zabijajcie się tylko o piłkę.
Ach, uff. Uff. Pomóż, weź, żeby ci podał.
Środek. Nie zdążysz.
Nie zdążysz.
Ja pierdzielę, jak ta piłka dziwnie odskakuje, a on później tak nie może tego dogonić.
Mój Jezus.
Ale dobra, nie jest źle. Jestem.
Malicki, bo podania są bombowe, co nie? Abu. <laughs> Tanas nazwał się Abu?
Ładnie, czas. Trzeba, trzeba,
Nie mogę nic zrobić. Nie
To nie.
trzeba, trzeba, mówię, pierwsze piłki, zobacz, my teraz zagraliśmy z pierwszych piłek,
mogę się obrócić z piłką.
Dobra, to nie.
nie? Od razu, wszystko siadło.
To się pchasz.
Jestem.
<laughs> Sorry. Dobra, do środka ładnie.
Gol.
Ale chłopie,
Nie,
Ja pier...
tak mi się dobrze rozegrało tutaj z tym lewym obrońcą.
pięknie.
No fajnie, fajnie to poszło, ale kozacki mecz, naprawdę.
Koniec.
Ja mam nadzieję, że wam się spodobało i mamy formę, mi się wydaje, że coraz lepiej. Czym lepsze overale, tym lepiej nam się gra.
Orba.
Eee, także bardzo serdecznie zapraszam na kolejne odcineczki do chłopaka. Teraz z Adasiem żeśmy tutaj pięknie poddymili troszeczkę przed kolejnym meczem.
Lekkie poddymienie.
Eee, zostawcie łapę w górę do kolejnej fifeczki. Nara!
No.
Nara.